No cześć. Asterka, słuchajcie, Asterka. Tu mam oczywiście Asterkę, jak widzicie, Classic dwójeczkę. Bardzo fajny samochód. Ale ten temat będzie się tyczył też innych Opli, na pewno będzie się tyczył też Astry trójki. A jaki będzie temat? Temat jest taki, słuchajcie, że jak widzicie w tytule wiązka tylnej klapy. Nie można otworzyć tylnej klapy. Już wam tutaj pokazuję, słuchajcie, na przykład z centralnego zamka. Widzicie? Nie otworzyło się, mimo że auto jest otwarte. Jest też problem oczywiście z wszystkim, co jest tutaj elektryczne. Wycieraczka. Jeżeli tak jest, no to oczywiście dobra, tak, dawno tego nie robiłem. Możemy sobie oczywiście otwierać z kluczyka, ale oczywiście jest to upierdliwe, a jeżeli nie działa Wam centralny zamek sam, no to możecie mieć podejrzenie, że to jest wina centralnego zamka, ale jeżeli nie działa Wam to, macie problemy z wycieraczką, albo jeszcze nie daj Boże ze stopem, no to raczej na pewno problem leży tu. Ja wiem, że problem leży tutaj, dlatego że <laughs> jak widzicie tutaj takie doraźne naprawy były już robione, bo to znaczy wiecie, na szybko, przy okazji jakiejś innej roboty, coś się robi, no wie pan, tam nie działa, żeby to podlutować chociaż. No i tak zawsze podlutowe, podlutowane, słuchajcie, no tego już nie idzie podlutowywać, no to już nie można się bawić, bo to już nie ma co lutować, te kable po prostu uległy dezintegracji. A dlaczego to też nie było nigdy zrobione od razu, tak, że było wymienione? Słuchajcie, jest to bardzo, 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 bardzo czasochłonna rzecz. Trzeba się bardzo nastawić na duży czas. Dlatego, że Opel, wykonując to tutaj przejście, no, dał szereg utrudnień. Pierwsze utrudnienie to jest takie, że ta wiązka jest przelotowa. Ona w żaden sposób oczywiście nie jest rozbieralna. Ona jest przelotowa, to się tak trzyma na taki wcisk. Jak widzicie, to już nie działa. Drugi jest taki, że kable są niezmiernie krótkie. Nie ma możliwości, żeby na przykład sobie wyciągnąć tą wiązkę, wymienić fragment ten, który tutaj pracuje i sobie to włożyć. No nie ma takiej opcji, po prostu przewody są za krótkie. Dodatkowo jeszcze, żeby było fajniej, słuchajcie. Z tej strony one wchodzą tutaj do klapy i zobaczcie, my możemy sobie ściągać tutaj to, ale to one idą tutaj, prawda? Idą do światła stopu. Nie ma tu żadnego zapasu przewodów, absolutnie żadnego. Dodatkowo z drugiej strony, wchodząc tutaj, wchodzą do tej tapicerki, tutaj to jest taki plastik, tak samo nie ma żadnego zapasu przewodu. Po prostu nie ma jak i gdzie się z tym uporać. Dlatego jest to bardzo czasochłonne. To jest mnóstwo godzin pracy. Rzeczy, która by naprawić, rzecz, która jest bardzo potrzebna w samochodzie. Niestety jej koszty jakby naprawy nie są duże, no bo to jest ileś tam powiedzmy metra kabla, tak dalej. Natomiast czas do wykonania tego jest olbrzymi. Ok, ja zacznę sobie tutaj od dołu, czyli najpierw spróbuję sobie zrobić dojście tutaj do tego fragmentu, a klapę sobie tutaj zrobię na drugą stronę, tu już pociągłem, ale to po kolei może. Tutaj mamy torksy, musimy wykręcić takie śrubki, które śrubki są wkręty, które trzymają, mamy zaślepeczki, czyli to sobie odkręcamy. Musimy się pozbyć tego, żeby sobie zdjąć to, oczywiście też jest uszczelka, ale uszczelka to tylko tak, ona tylko tak zakładką trzyma, ona jako tako No możemy powiedzieć, że nam do końca nie przeszkadza. Tu mamy jeszcze podsufitkę, ale oczywiście podsufitki nie możemy za bardzo demontować. No ale wiecie, no wszystkie utrudnienia, jakie możliwe, trzeba się pozbyć. Trzy śrubki na T25 odkręcone. Teraz przejdziemy sobie tutaj. Słuchajcie, i tą uszczelkę musicie sobie odchylić. Po prostu najlepiej chwycić tak i zdecydowanym ruchem pociągnąć. Musiałem sobie pomóc drugą ręką. Uszczelka nie jest wklejana w żaden sposób. Jest po prostu wciśnięta na wcisk. Sobie swobodnie sobie nam tutaj się majtała. Zostaje nam po prostu taki tutaj jakby element, tu jest jeszcze ta maskownica. To jest ta część górna i ta część ciemna z tą częścią, one są jakby połączone ze sobą. Wiem, że ujęcie nie jest najlepsze, ale chodzi raczej o pokazanie zasady. Słuchajcie, ten dół, to góra, tu są takie po prostu zatrzaski, które to trzeba wyciągnąć, musicie sobie to pociągnąć i odhaczyć. Oczywiście, żeby to całkiem ściągnąć to by trzeba jeszcze rozbierać, rozbierać, dlatego że tak jest cała konstrukcja zrobiona, że jedno zachodzi na drugie. Tak samo to białe trzyma się też na zatrzaskach. O, ja je wam pokażę, to są takie metalowe spinki. Wredne strasznie. Coś jak czy. O. O, i ostatnia nam się odtegowała. O, właśnie, będzie widać, słuchajcie, to są takie, to jest ogólnie do dostania, ale lepiej, żeby to ocalało, dlatego że zamienniki są strasznej jakości, więc sobie to na pewno nie pogubić. I teraz tak. Jeszcze zostaje nam, słuchajcie, tutaj lampka. Widzicie? Więc tą lampkę sobie odpinamy. Prąd. Przy okazji nam nie będzie się cały czas świeciło. O, się kurczę, uparta bestia. O. Tu jest po prostu taka wtyczka, trzeba to pociągnąć. To cholerstwo. Zobaczcie. Nie chcę zejść. Dobra. To na tym pasie nam się opuści razem z pasem. I nam tyle wystarczy. I zobaczcie. Widzicie? Tutaj oczywiście troszeczkę przeszkadza nam też podsufitka. O! Ale jakby to jest ten nasz kabel. O! To jest ten nasz kabel. Troszeczkę na przykład podsufitka, ale tu już sobie poradzimy. Ten kabel idzie tu, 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 tu. Są takie spinki. O, fajne czasy. Proste wszystko. Kurczę, jakie to były jakieś fajne samochody. Tu trochę mi się, ale to jest zła. Czyli jakby z tej strony żeśmy się dostali do tego przewodu i tak będziemy musieli go. Teraz musimy dostać się z drugiej strony. I o ile tutaj będzie to całkiem fajnie, bo zobaczcie, generalnie teraz to mamy elegancko, mamy kabel na wierzchu, to tutaj będzie dużo gorzej. Musimy sobie ściągnąć najpierw to czarne ustrojstwo, dlatego że tak czy siak to białe tam wchodzi pod to czarne. Tutaj tak samo bierzemy torksy i odkręcamy po prostu sobie tutaj torksy, tutaj, tu, tu, tu. A tutaj z tej strony już przy rancie, przy zamku to są po prostu zatrzaski. Śruby odkręcone, wszystkie są takie same śruby, więc jest fajnie, nawet jeśli by coś pomyliło, nie ma problemu, wszystkie na T25. Słuchajcie, no Astra 2 to jest po prostu najlepszy samochód, jaki można posiadać. Właśnie szukam takiej do kupienia, tylko żeby miała tak najlepiej z 50 tysięcy przejechane, aby taką nową Astrę sobie kupić. Kurczę, dwójkę, to już to auto do końca świata mógłbym jeździć.
Dobra. Tara! Taki mamy widok. Słuchajcie, i tutaj jest jakby wejście od tej strony, ale jeszcze to musimy sobie. I tutaj to jest przerażający moment, bo tutaj trzeba sobie to po prostu też jest na zatrzaskach. Jakby tutaj o, widzicie? Są takie otwory w karoserii i są takie jakby, o, kołki, coś jak w boczkach drzwi. Także ja to sobie ściągam. Trzymajcie kciuki, żeby się udało. Ok, udało się. No niestety nic więcej sobie już nie rozbierzemy, po prostu wszędzie już mamy metal. Słuchajcie, tu oczywiście tak. Tu będę gdzieś chciał tutaj, bo tu muszę się gdzieś wpiąć. Tu idziecie. W tą stronę idą tylko, tutaj mamy po prostu prosta sprawa, dwa kabelki do światła stopu i tu mam wtyczkę. I oczywiście tą wtyczkę muszę zostawić, więc muszę zrobić tak cięcie, żeby przyjść tutaj się przed tym wpiąć. Większość przewodów idzie nam w tą stronę. Ten gruby to jest taka masa. Ok, a propos tylnej szyby, słuchajcie, tu jest Opel jednak pomyślał, no jakoś musi to w fabryce zrobić. Więc tutaj jak sobie to weźmiecie to okienko, to tu macie taką ukrytą kostkę. Także tą kostkę sobie rozpinacie i od tej kostki idzie bardzo krótki kabelek, który wchodzi wam do ogrzewania tylnej szyby. To jest po prostu do niej przylutowany. Także to jest plus całej tej operacji, no bo przecież jakoś to musieli przecież w fabryce przyciągnąć. Nie wiem, nie mam zielonego pojęcia, a może znacie kogoś, kto pracował przy takich Astrach, klasikach, przecież jeszcze na pewno w Gliwicach są tacy. Jak to było wkładane? Czy od tej strony w tą stronę wkładali, czy od tej strony wkładali w tą stronę? Jestem bardzo tego ciekaw, dlatego że jest to bardzo popularny temat i problem, a tych Ast jeszcze jeździ dużo i w ogóle bardzo wszystkich namawiam do zakupu tego samochodu. Choć wiem, że on już jest niemodny. Tu jakby w tym kanale, prawda, idzie nam ta całe ustrojstwo. Także tą wtyczkę muszę sobie odtegować. O, tak to wygląda. Jest po prostu taka wsuwka, taki dyngiel. I sobie to wysuwamy i tu już mamy ten element luźny. Także to musimy sobie wszystko puścić w dół. Tutaj tak samo. Tu muszę ściągnąć tą opaskę niestety. Tu mamy wtyczkę od tego, to sobie wiadomo, wtyczkę sobie rozepniemy. Nie, możemy jedną ręką. Ok. Jak sobie z tym poradzić? Słuchajcie, obcinacie to bardzo krótko. Wyciągacie ten element, który wam tutaj został, obcinacie jeszcze całkiem, a potem przez to możemy przełożyć po prostu sobie zwykłą trytytkę białą. Najlepiej jakbyście chcieli być blisko oryginału. Mamy to na wierzchu, kabelki. Tutaj. Oczywiście wiecie, ten film to jest takim skrótem, bo to naprawdę zajmuje dużo czasu. Tutaj sobie przywiązałem pilota. Tutaj też na wszelki wypadek. Tutaj do tej głównej wiązki przede wszystkim. To wszystko zajmuje naprawdę bardzo dużo czasu. Gdybym to miał tutaj postawić statyw i nagrywać, to ja nie wiem, ile ten film by trwał. No nie ma sensu, bo jakby chyba no wiadomo, o co chodzi. Teraz musimy sobie to po prostu zsunąć w dół, żeby zrobić sobie miejsce do lutowania tego wszystkiego. Nie jest to łatwe, dlatego że te przewody też już są sztywne, słuchajcie, po tylu latach. I tak jak po prostu pociągnięcie. No dobra, no tu musimy sobie oczywiście przełożyć te wszystkie wtyczki. To ta nam taka malutka to nam przejdzie, nie? Tutaj jest Tu mamy też wtyczkę, nie zapomnijmy o tej małej wtyczce, więc sobie to tutaj damy. No i to co ja się zawsze najbardziej obawiam, czyli tutaj ten przewód od tego ogrzewania. No, nie jest to może super. Słuchajcie, delikatnie, a może się uda, powiem wam tak. Tu trzeba, no tak według mnie, bo tu sobie ciągniemy sobie w dół, niby w tą stronę tu, ale jednocześnie tutaj. Tutaj ten, no będziemy wiedzieli, w którym miejscu jakby to jest to, gdzie się zagina, bo jakby te kable zaginają się w dwóch miejscach, prawda? One pracują na tym etapie, więc musimy sobie mniej więcej taki, myślę, odcinek tutaj wymienić. Teraz to sobie trzeba wszystko opuścić, żeby móc sobie to wyciągnąć. Teraz jak sobie zdejmiecie tą klapkę do wymiany żarówki, to żarówki, wypinania kostki od lampy, tu mamy taki dyngiel, to sobie zdejmiemy i tu mamy kostki. Tą kostkę sobie rozupniemy. Normalnie od dołu tu możemy ją sobie podważyć. Udało się to schodzić dosyć bezproblemowo. Wszystko jest naprawdę fajnie pomyślane. O, to możemy sobie tutaj teraz wyciągnąć. Tą całą wiązkę możemy sobie tak wziąć. O, widzicie, na wierzch. No i już tak mając tutaj sobie wypuszczone, tu możemy już operować. Gdzieś tutaj wiadomo sobie przetnę, no bo tyle wchodzi do samochodu, więc nie trzeba, bo tutaj głównie to pracuje, a właściwie najbardziej to się wyrabia właśnie na u góry, czyli przy klapie. Bo jakby klapa pracuje, to trochę jakby mniej, czyli ten fragment, ale wymienię cały oczywiście. Więc tutaj powiedzmy gdzieś odtąd myślę, że tu się zrobi cięcie. Przepuszczę kable i tak samo. To jest taki bawełniany Opel, to jest takie oryginalne rozwiązanie. Czemu tak? Nie wiem. Może by było łatwiej przeblaskać? Nie wiem. Więc tak. Najpierw sobie tą gumę ściągnę na dół, tu, żeby przede wszystkim nie pomylić sobie w kablach, w kolorach kabli, żeby nie zrobić jakiegoś fuck-upu, bo potem trzeba będzie szukać, wiadomo, jakichś instrukcji, schematów, a jakby do tej roboty, jeżeli Was to nie interesuje, to nie musicie. Ważne, żebyście tylko połączyli kabel z kabelkiem, kabel z kabelkiem i to jest jakby najważniejsze. I teraz tak, informacyjnie, słuchajcie, tych kabli generalnie to jest 9. Dwa są grubsze, a reszta to jest po prostu taka cieńsza. Więc musicie mieć po prostu 9 kabelków. Według mnie siłowanie się na dokładne odzwierciedlanie kolorów jest bez sensu, jest bardzo trudne. Trudno byłoby dostać taką konfigurację kolorów, może w jakimś bardzo specjalistycznym, elektrycznym sklepie. Mniej więcej zachowanie to już wystarczy. No, generalnie to jest wasz samochód, jest ważne, żeby to działało. Oczywiście na jakieś podstawowe kolory to się da, ale tu mamy wiadomo takie konfiguracje kolorowe, wielokolorowe, to chyba jest bez sensu się siłowanie na to. Te kable, które są tutaj już, zobaczcie, one są naprawdę sztywne. Tu mamy te cieńsze to jeszcze, tutaj mamy te takie średniej grubości, to już jest, natomiast ten taki czarny, to jest po prostu, kurczę, wiecie co, jakby to była rurka metalowa niemalże. I to też powoduje, że ta, oczywiście nie tyle co sam przewód, ale jego izolacja robi się twarda i przez to to się łamie. I jak się łamie, to co się dzieje? To się dzieje coś takiego jak tutaj. O, widzicie? Tu mamy przykład, albo nawet wam pokażę przykład tutaj. Zobaczcie. Tego małego, taki mały kabelek, który gdzieś powinien raczej swobodnie sobie pracować, taki sam ma problem. Prawda?
Właśnie one się łamią, te izolacje, i wtedy jest problem z połączeniem. Także co, po prostu przecinamy, łączymy. Ja sobie do tego wykorzystam wiązkę od przyczepki, ale ona jest niestety na 8, więc jeden przewód, ten czarny, muszę sobie ekstra taki gruby tutaj dołożyć. Oryginalnie ta wiązka jest owinięta taśmą izolacyjną, jeszcze dana w takim ustrojstwie. Do tego już takiego czegoś nie znajdę, więc dam taśmę izolacyjną. Myślę, że ileś to czasu powinno jednak wytrzymać, parę lat. No i chyba tyle można zrobić, nic więcej. Chyba że macie jakiś inny pomysł, proszę bardzo, napiszcie w komentarzach, chętnie przeczytam. No i zobaczcie, praca w toku, można powiedzieć. Powoli łączę sobie kabel po kabelku, żeby się absolutnie na pewno przypadkiem czegoś nie pomylić, kabel po kabelku, czyli sobie łączę zielony z zielonym i następny kabelek po kabelku, mam już ten gruby czarny zrobiony. Tutaj ten biały to sobie wykorzystam jako tego zamiast tego brązowego. Wszystkie pozostałe tutaj łączę kabel po kabelku, to wyrzucam, co jest stare i zostaje po prostu takie nowe, co wejdzie tutaj w klapę, co wejdzie tutaj już w tylny błotnik. Po prostu tnę, lutuję, izoluję rurkami termokurczliwymi. No i zobaczcie, mam już polutowane wszystkie kabelki, wszystko niby ze sobą pozłączałem, kolory powinny się zgadzać. No nie zaplątanina, oczywiście teraz najtrudniejsza rzecz, upchanie tego wszystkiego. Ta część oczywiście wejdzie nam tutaj, ale tą część muszę przetargać przez tą przelotkę, która co prawda jest gumowa, ale ona się składa z dwóch takich rzeczy, czyli ten element gumowy, a oprócz tego mamy takie, może z tej strony będzie bliżej, zobaczcie, tu są takie klapki, widzicie? O, plastikowe. I to po prostu jest taki zaczas, który wchodzi nam oryginalnie w ten otwór. O, się powinno zatrzasnąć tu, zatrzasnąć u góry. U góry się powinno zatrzasnąć. Powiem wam, że to rozwiązanie jest słabe według mnie. One bardzo często wypadają. Nawet jeżeli nawet jeszcze kable są dobre, to po prostu to od otwierania, zamykania to się wyślizguje. Generalnie u góry to nie robi żadnego problemu, to na dole może powodować, że woda wam wpływa i no, można z tym walczyć, cudować. No to jest takie rozwiązanie, mówię, według mnie średnie. Słuchajcie, teraz muszę oczywiście wszystko przetargać. Mam te piloty, mam nadzieję, że mi się uda. Wiem, że będzie ciężko, będzie naprawdę ciężko ciągnąć ten przewód. Tu jeszcze został mi kawałek przewodu, także pilot okazał się na szczęście niepotrzebny. Tu jest najgorsze, bardzo trudno będzie, a więc myślę, że będzie dużo <laughs> łaciny leciało po drodze. Upewnijcie się, że na pewno wszystko dobrze żeście polutowali. No i potem powoli. Ja sobie tak, przede wszystkim, bo ta gumę to na przykład to w ogóle można dostać. Tą gumę z tego plastiku sobie zdejmę. Najpierw przerzucę sobie plastik, a potem gumę. Tak jest po prostu dużo prościej. No jest, o, widzicie, ten plastik sobie tutaj wyjmuję, zostaje mi taka guma. I tu mam tak samo z drugiej strony. Wtedy to o wiele łatwiej jest po prostu to przewlec. Nie ma takiego problemu, zwłaszcza przez to miejsce, gdzie mamy luty. Wiadomo, tam jest zawsze trochę twardziej. Lecimy z tą stroną, teraz gumkę i tak samo. A i jeszcze taka porada, słuchajcie, bo ta guma dosyć ciężko ją przetoczyć przez przewody, dlatego można sobie po prostu czymś tłustym, na przykład po prostu najlepszy płyn do mycia naczyń, wiadomo, tak jak przy uszczelkach, sobie tutaj po prostu psiknąć płynem do mycia naczyń, wtedy łatwiej, dużo Wam się to prześlizgnie przez tą Całe kabelki. Teraz już mam to przełożone. Teraz muszę sobie to jeszcze tutaj, wiadomo, z powrotem założyć tą gumkę. No i właściwie chyba najtrudniejsze to sobie jeszcze poizolować, żeby to po prostu wsadzić całość do góry. To jest najtrudniejsze. Ta strona to już jest bajka. To oczywiście wszystko sobie też potem już poizoluję, ale to już jak będę miał to wolne wszystko na wierzchu. Bo tutaj, prawda, tą wtyczkę mam odłączoną, więc tu mamy super dojście. Gorzej jest dużo, prawda, z tej strony. Tutaj jest naprawdę bardzo ciasno. Teraz tak, tu już weszłem, patrz, nawet tu mi pasuje, zobaczcie, cyk, tu mam już tą kostkę od tego, więc tu mi będzie pasowało i tu mi wyszła kostka, kurczę, poszło bez problemu. Ta kostka od, patrzę, czy to tam mi palucha, a tutaj mi ciężko wsadzić. Jest, jest. Dam radę. O, o, tak to powinno być, tak między tutaj powinno być wyjęte, więc znaczy, że jest wtedy dobrze, czyli to już mogę sobie włożyć. I tu mam tą oryginalną kostkę świateł, o tutaj. Ona powinna sięgnąć mniej więcej tutaj, czyli widzę, że jeszcze chyba troszeczkę. Troszeczkę, ale to już jest dobrze, bo tutaj ta kostka tutaj sięga. Teraz pytanie, czy mi tu sięgnie, tutaj ta kostka też sięgnie, czyli tu już mam zrobione dobrze. I tu mi został kawałek kabli, o, który też oczywiście zaraz zaizoluję i będę miał gotowe. Słuchajcie, no to co, robota posuwa się do przodu. Bardzo to mi się podoba. Myślę, że Astra będzie, mam nadzieję, zadowolona, a przede wszystkim właścicielka będzie zadowolona, że będzie miała już normalnie, o, tylnią wycieraczkę dostanie i będzie mogła otwierać normalnie sobie klapę. Tak to więcej wygląda, tak to będzie finalnie wyglądało. Dobra. Tu mamy duży prąd. To jest tak zrobione, że zachodzi tam za to i właściwie tyle. Tak to Niemcy wymyślili. Tutaj jeszcze mam tą kostkę, tutaj wszystko miałem powiązane. Tutaj mam tą, czyli do tego, ale jeszcze tutaj tą kostkę, oczywiście bardzo ważna od centralnego zamka, bo zawsze warto jest wszystko sobie popodłączać. Podłączone, pamiętajcie, tutaj założyłem opaskę i silniczek. I tu mamy jakby wszystko już zrobione. A i jeszcze właśnie sobie tak przypomniałem, żebyście przypadkiem nie zapomnieli, pomyśleli, słuchajcie, tutaj tą masę, żeby tutaj też założyć. O, o dokładnie. Przykręcę, muszę troszkę wyciągnąć. No chodź tu jeszcze. O. To jest bardzo ważna masa, bo to jest masa od ogrzewania tylnej szyby. Oczywiście pamiętajcie, żeby sobie tą tutaj przełożyć. O, z tyłu. I tutaj, prawda, wtykamy w tą wtyczuchę. Teraz ją tak właśnie muszę. Tu jeszcze jest taki uchwyt biały, żeby też kabel był za tym uchwytem.
O, jest. No i ta wtyczka. Wtyczka. Tu jest jeszcze ten kabelek. Ten kabelek też musi iść z tym kabelkiem głównym naszym, o, razem. I sobie to tak zapinamy. No tu oczywiście wkładamy sobie tą wtyczkę. Tak, żeby się... O, trochę nam spada. Muszę zrobić sobie, nie wiem, czy tam zrobię to robić jedną ręką. Niemiecka konstrukcja, zobacz, wszystko zrobione. Cyk, klik, wchodzi, nie ma problemu. To jest też jest prawdziwy niemiecki samochód, można powiedzieć. Co? O. I jeszcze tutaj. O. Nie, na wszystkie trzeba zaczepy założyć. O. Ok. Dobra, tutaj jest, to już kwestia tapicerki. No tak to jest zrobione. Pomyślane, no. O, takie zaczepiki. Działa stop, działa stop. Razem z bocznymi, żeby nie było, działa, działa. Słuchajcie, sprawdziłem, centralny zamek działa, wycieraczka działa. Jak widzicie, wycierała, myślę, że widać. Tak więc robota jest zrobiona. Słuchajcie, teraz muszę to wszystko poskładać, ale to już po fajrancie. Zwróćcie uwagę też na takie detale, że jak wyjmujecie elementy tapicerki, czy czasem wam, o tak jak tutaj się stało, kołeczek został w blasze, a nie wyszedł razem z tapicerką. Ja tutaj już sobie włożyłem wszystkie, żeby po prostu nic nie pogubić. Zaraz go sobie zdejmę i włożę w to. Potem są takie przypadki, często się spotyka, że coś odstaje, nie dochodzi, nie szło zapiąć. Dlaczego? No bo właśnie albo wypadło, albo okej, no czasem może tak, że to wypadnie, gdzieś się nam zgubi. Załóżmy to na miejsce. Okej, teraz sobie spróbujemy założyć tą naszą tapicerkę. Tu musimy pamiętać, że to jest tak generalnie, że na to ten dół to chodzi nam na to. Więc i teraz mamy jeszcze oczywiście lampkę. Nie zapomnijcie tego nałożyć, bo potem będzie wam ją ciężko nałożyć. Ja sobie już ją wepnę zawczasu. Element tego ekskluzywnego wyposażenia Astry. To sobie tutaj odepniemy. Delikatnie tu sobie włożymy. Teraz to musimy sobie pójść trochę bardziej w tą stronę zdecydowanie. Dobra. Oczywiście są tutaj też, jak pewnie wiecie, te kołki, które po prostu nam pozycjonują całość. Zresztą myślę, że tak naprawdę też dużo łatwiej jest sobie z tym poradzić z montażem.
O, tu już wiem, że na pewno to musi mi tutaj wejść w to miejsce. Muszę sobie poświecić lampką. Przy montażu takich elementów naprawdę nie warto się śpieszyć, dlatego że można bardzo łatwo naprawdę coś połamać. A to nie o to chodzi. Zdecydowanie nie o to chodzi. Gdzieś tutaj. I właśnie, tutaj coś mi nie weszło. Chyba tak jak powinno. O, oczywiście uszczelka. Uszczelka. Ale gdy już trafimy na miejsce, to naprawdę nie ma problemu. Astra dwójka to bardzo łatwe i przyjemne autko w robieniu. Świetne w ogóle na samochód do nauki pracy przy nim. Świetne do nauki naprawy jakiejś, żeby nie może jakieś wielkie remonty robić, ale żeby sobie trochę się podszkolić. Tanie, proste. A jednocześnie taki samochód, o, coś przychodzi, który można bez problemu sobie poradzić we współczesnych czasach, jeżdżąc normalnie po drogach. Nie jest to auto, które jest jakimś zawali drogą, nie jest to samochód, który jakoś powoduje, że jakoś mamy wrażenie, że jedziemy autem, nie wiem, z lat 70. Ma normalne osiągi wystarczające, można znaleźć bardzo fajne, wyposażone wersje. I zobaczcie, jak to jest prosty samochód w obsłudze. Tu sobie przykręcimy. Tutaj trzecią naszą śrubkę. Właśnie, tu są śrubki, tu jeszcze są, słuchajcie, śrubki. Nie są wkręty, nie są kołki wszędzie, tylko po prostu są... Trochę tutaj jest, no, muszę odkurzyć na pewno po tej robocie. Dwie zaślepki się ostały, więc je tutaj daję. Nie wiem, czy takie, co ciekawe, czy takie zaślepki można jeszcze wydostać u Opla. Uszczeleczkę drzwi wkładamy sobie. Tutaj nie stosujemy absolutnie żadnych klei, silikonów, nic takiego. To nam wszystko może tylko zaszkodzić. Słuchajcie, uszczelka jest tak skonstruowana, tak wyprofilowana, że ona sama tutaj wejdzie i siądzie. Nie bójcie się właśnie, o, w ten sposób zawsze ją dokładnie opukać. Ona musi idealnie wsiąść, nie może nigdzie odstawać. Ona nam tutaj zasłania cały ten rant. O. No i teraz powinienem zamknąć normalnie bez problemu drzwi. Ok, super. Udało się. O właśnie, to jest element, który też często odpada. Muszę takie coś poszukać. Czy takie coś można kupić? Czy tu Opla? Bo zobaczcie, co się dzieje. Ona się kurczy, ta uszczelka z wiekiem. Zobaczcie, tu jest otwór. A tu jest otwór na kołek. Taki kołek powinien być. I to po prostu bardzo często ta uszczelka tarantowa z wiekiem się kurczy. Nie wiem, czy ten sam kołek by w ogóle rozwiązał sprawę, bo on by, nie wiem, czy by naciągnął tą zewnętrzną uszczelkę drzwi. No, ciekawe. Dobra, słuchajcie, tutaj mamy, fotelik nam przeszkadza. Tutaj już mamy wszystko zrobione. Fotelik tam troszkę damy. Zamykamy. O. Pas. Dobra, ale chaosu w tym filmie jest. Okej. No teraz muszę przede wszystkim tutaj trochę posprzątać, skurzyć. O, będzie gotowe. Słuchajcie, ja myślę, że generalnie sprawa jest zakończona. Wszystko jest zrobione. Działa. Macha. Świeci. No, nie trąbi, bo tutaj sygnału nie ma, ale najważniejsze, że też działa, wszystko się otwiera. Także myślę, że właścicielka będzie zadowolona i Asterka będzie zadowolona. Ja Wam dziękuję za oglądanie tego filmu i pozdrawiam. Na razie, cześć!